Jego osobowości, na jego kapłaństwie, na jego wsparciu, szczególnie kiedy pracowałem na misjach na Ukrainie przez 5 lat. Było takie mocne wsparcie, zresztą do dzisiaj wspiera misjonarzy, choćby intencje, które przekazuje. A dzięki tym intencjom tam Kościół żyje, Kościół pracuje, Kościół zbawia. Będzie celebrował o spokój duszy mojej siostry Marysi. Serdecznie witam księdza Edwarda Łojka z sąsiedniej parafii Mała, a tak blisko stąd, bo to jest jakieś 2 kilometry może. Cieszę się, że przybył z Lwowa wysłannik wspaniałego arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, który był tyle lat z Janem Pawłem II i pracując tam, poświadczałem, że nasiąkł osobowością, duchowością Jana Pawła II. Właśnie arcybiskup <clears throat> Mieczysław Mokrzycki, cieszę się, księże Edwardzie, misjonarzu, właśnie, że jesteś z nami. Proszę o mszę świętą za tatę Ludwika, którego rocznica będzie za 2 lata już 40. Także serdecznie witam księdza Andrzeja Tokarza, naszego rodaka z Drugiej Górki, tam Górnych Brzezin. Też cieszę się, że jest z nami właśnie tutaj w czasie tej mszy świętej. Przybył do nas i proszę właśnie o mszę świętą za moich rodziców chrzestnych. To jest Czesława Dziurdzik, tu sąsiadka Podgórki.